Wiesz, że Twoje ciało mówi do Ciebie cały czas? Problem w tym, że większość ludzi po prostu nie słucha swojego organizmu, bo nie jesteśmy po prostu tego nauczeni. Bo na przykład jesteśmy zbyt zajęci sprawdzaniem, czy mamy jeden przecinek siedem milimola ciał ketonowych, czy już tylko jeden przecinek trzy, czyli koniec świata i koniec metabolizmu. Zauważ, że tak jak w przypadku diety niskowęglowodanowej, tak jak każdej diety, pamiętajmy o tym, że to nie jest konkurs matematyczny. To jest e, interakcja biochemiczna pomiędzy Twoim ciałem i umysłem, gdzie Twój układ nerwowy odgrywa bardzo ważną rolę. Jeżeli nauczysz się go czytać, ciało samo powie Ci, czego potrzebuje. Zanim dopadnie Cię na przykład mgła mózgowa, nocne wybudzenia, palpitacje albo <laughs> e, po prostu chęć zamordowania ekspedientki za możliwość powąchania drożdżówki. Teraz powiedzmy sobie o najczęstszych sygnałach, jakie nasze ciało wysyła w sytuacji, kiedy właśnie istnieją pewne zwyczajowe uwarunkowania świadczące o pewnych deficytach. Zacznijmy od sygnału numer jeden, nocne oddawanie moczu, czyli dlaczego Twój organizm zamienia się w wodospad o trzeciej nad ranem i to właśnie wtedy, kiedy masz ten bardzo przyjemny sen głęboki. Jest to klasyka gatunku. Zasypiasz jak dziecko, budzisz się jak Niagara. To nie są duchy, to, które grasują w Twoim domu, to po prostu sód. Zauważ, że na keto albo na diecie niskowęglowodanowej insulina spada. Nerki em, słyszą komendę bardzo wyraźnie: uwolnić sód. I bez sodu Twoje ciało traci elektrolity, a Ty biegasz do łazienki jak olimpijczyk po e, obfitym obiedzie. E, Zauważ, że tutaj rozwiązaniem na przykład może być wypicie ciepłej wody przed snem ze szczyptą soli himalajskiej i na przykład octem winnym jabłkowym, bo to jeszcze przysporzy Ci stabilizacji Twojej mikrobioty, gdzie oczywiście sód stabilizuje objętość krwi, no i uspokaja układ przywspółczulny. Dodatkowo oczywiście można by pomyśleć o suplementacji magnezem w odpowiedniej postaci i formy właśnie przed snem. Kolejny sygnał, czyli suchość w ustach i pojawiające się czasami pragnienie, gdzie pamiętajmy o tym, że pragnienie jest zazwyczaj czymś, co pojawia się już w sytuacjach, kiedy Twój organizm jest mocno odwodniony i bazuje na tak zwanych mechanizmach alarmowych. Czyli tutaj Twój mózg krzyczy, brakuje potasu. Bez potasu twoje komórki tracą równowagę osmotyczną, a ty próbujesz to na przykład naprawić, nie wiem, trzecią kawą i nic nie pomaga. Zła wiadomość, to nie kawa, tylko elektrolity. Dobra wiadomość jest natomiast taka, że da się to naprawić. I tutaj oczywiście dobrze byłoby dostarczyć sobie potasu z odpowiedniej formy i postaci pożywienia, gdzie może to być awokado, może to być wypicie wody kokosowej. Teraz jest tego towaru dostępnego tak dużo, że naprawdę form i postaci jest bardzo wiele. No, możesz zastosować cream of tartar. Tak, to jest ta postać, którą, do której czasami się uciekałem, szczególnie w sytuacjach bardzo dużego obciążenia aktywnością fizyczną. No i pamiętajmy o tym, że i tu jest taka ciekawostka, z dwa tysiące osiemnastego bodajże odpowiedni poziom potasu, uwaga, skraca adaptację nawet o czterdzieści procent, czyli mniej dni, kiedy czujesz się e, jak zombie po prostu. I tyle. Warto o to naprawdę zadbać. Kolejny sygnał, czyli palpitacje serca i pojawiający się niepokój, czyli to, co często przerabiałem z klientami na początku adaptacji. Wtedy serce zaczyna tańczyć sambę, bark ci drętwieje i tutaj sprawy nie wyglądają za dobrze. No i co to może oznaczać? Bardzo często może to oznaczać po prostu brak magnezu. Magnez to hamulec układu współczulnego. Bez niego działasz jak, no powiedzmy, ten samochód, rozpędzony samochód bez hamulców, czyli dużo adrenaliny, zero balansu. Pamiętaj, aby zastosować na przykład glicynian magnezu, taurynian magnezu, ewentualnie możesz po prostu też stosować coś takiego jak kąpiel magnezowa. I wiem, wygląda to jak rytuał zen, ale nadal możemy nazwać to suplementacją. Kolejny symptom, skurcze po treningu lub w ciągu dnia, czyli e, żyła jak stal, łyda jak kamień. E, nie wiem, czy zdarzało Ci się wybudzać w nocy z potężnym skurczem łydki, który później, która później uwiera i boli przez cały dzień. I winny tutaj nie zawsze musi być potas. Może to być również brak wapnia i sodu. Zauważ, że w przypadku diet niskowęglowodanowych jest to ze sobą ściśle powiązane, bo spadek sodu powoduje, że ogólnie poziom elektrolitów mocno spada. Mięsień bez wapnia to Jak laptop bez baterii i bez zasilacza. E, tutaj można by zastosować chociażby zastosuj e, takie protokoły odżywcze jak sardynki, e, bulion, czyli ten rosół z kości, czy wywar z kości. E, zastosuj trochę soli przed treningiem. Pamiętaj, że sól to nie wróg, to jest tak na dobrą sprawę waluta wydolności. I tak jak oczywiście było bardzo wiele mitów na temat szkodliwości soli, tak tutaj możemy zastosować bardzo wiele różnych gatunków soli. Między innymi sól potasowa, gdzie sól dopasowana do Twoich potrzeb może przede wszystkim przysparzać Tobie odpowiedniego nawodnienia mózgu i mięśni. Pamiętaj, że mięsień nawodniony to mięsień zdecydowanie silniejszy. Pamiętaj, że nawodniony mózg to mózg, który jest bardziej wydajny. Kolejna sprawa, wybudzanie się na przykład o trzeciej nad ranem. I tutaj e, znowu nie musi to być kwestia nawiedzenia Twojego domu. I może być to e, po prostu spadek glukozy i ciał ketonowych jednocześnie. E, I tutaj pamiętaj, ciało wtedy e, wyrzuca kortyzol, podnosi kortyzol po to, aby podnieść cukier. I voilà, jesteś przebudzony, spocony i filozoficznie zaintrygowany, co tu się znowu zadziało, co by nie używać słów łacińskich. Na przykład zastosuj coś takiego jak um, łyżka miodu przed snem albo jakiś tam drobny posiłek w postaci garści orzechów albo garści orzechów i borówek. I pamiętaj o tym, i wiem, że tutaj ludzie stosujący taką czystą, w cudzysłowie, dietę ketogeniczną będą mieli skrupuły, czy aby na pewno nie zdradzili. Nie, to nie jest zdrada. Keto to strategiczny bufor glukozowy. Nie chcesz uruchamiać procesów glukoneogenezy właśnie w tej fazie snu, bo będzie cię to wybudzać na przykład o trzeciej. No i generalnie zabawa bardzo szybko się skończy, tak czy siak. Czasem spokój znaczy znacznie więcej niż, uwaga, trzymanie się założeń, które też, zauważ, co jest bardzo ważne, bardzo często przekazywane są w sposób bezrefleksyjny, bez zrozumienia pewnych mechanizmów, które występują w naszym organizmie. Kolejny objaw, mgła umysłowa, mgła mózgowa, drażliwość, zero skupienia. <laughs> I tutaj mózg Działa niemalże jak Windows dziewięćdziesiąt pięć. I to nie jest brak motywacji, to jest po prostu niski sód, potas albo za dużo tłuszczu przy braku ruchu. Tak, jeszcze raz to powtórzę, za dużo tłuszczu przy braku ruchu. Pamiętaj, że nadmiar jakiegokolwiek paliwa w organizmie jest problematyczny. Organizm, zauważ, jest wyposażony w wiele mechanizmów syntetyzowania energii, nawet jeżeli pości. No i większość problemów wynika bardziej z nadmiaru w dzisiejszym społeczeństwie niż z niedoborów. Keto to, pamiętaj, niepozwolenie na siedzenie na tyłku przez cały dzień od rana do wieczora i popychanie kolejnej kostki masła. To stan, uwaga, podkreślę to, dynamicznej energii. Co może być rozwiązaniem? No przede wszystkim woda z elektrolitami i na przykład dziesięć minut spaceru po posiłku. Pamiętaj o tym, że niezależnie od tego, że Ci mówiono, że tłuszcz nie, przecież nie pobudza insuliny, e, tak, on pobudza w nadmiarze oczywiście insulinę, tylko w inny sposób niż czyste węglowodany. Więc tutaj chociażby z-, zwiększ aktywność, zmniejsz podaż kaloryczną, wprowadź takie rzeczy jak, nie wiem, spacery po posiłku. Zacznij stosować rzeczy, które są zgodne z Twoim D N A. Siedzenie na tyłku, bo jesteś na diecie ketogenicznej, z D N A Twoim nie jest wcale zgodne i nie traktuj keto jako pewnego rodzaju wytrychu do uzasadniania swojej bezczynności. Ja wiem, żyjemy w czasach, kiedy jesteśmy mocno zajęci. Ja wiem, że sam jestem rodzicem, czasem pewne rzeczy bywają trudne i ciężkie do pogodzenia, ale jest to pewnego rodzaju must have, aby być zdrowym psychicznie i fizycznie. Kolejnym problemem, kolejnym objawem, e, weźmy sobie chociażby brak pompy na treningu. Czyli dlaczego moje mięśnie zapomniały, że istnieją. Jeżeli czujesz się jak balonik, e, po imprezie i jesteś na siłowni i nie czujesz absolutnie ochoty do treningu, no to masz po prostu niski poziom elektrolitów, niski poziom glikogenu. Nie jesteś słaby, jesteś po prostu wyczyszczony metabolicznie. I co tutaj można było zastosować? trzy gramy soli himalajskiej z wodą i elektrolitami. E, troszeczkę węglowodanów. Węglowodanów przed treningiem może być w trakcie lub na jego koniec, ale też może być po treningu, oczywiście razem z elektrolitami i na przykład aminokwasami. To nie jest oszustwo, to biochemia wydolności.
Pamiętaj, że jeżeli chodzi o dietę keto, nie pozwól sobie na wejście w sektę pod tytułem keto zwolennicy, jeżeli Twój organizm nie funkcjonuje w sposób optymalny. Dostarczaj tego, czego organizm potrzebuje, a potrzeby każdego z nas są zupełnie inne. Kolejny objaw. Ciągoty do nazbyt dużej ilości kawy. Kawa, zauważ, plus brak minerałów to nic innego jak ciągłe napady i wyrzuty adrenaliny. Brak sodu, brak magnezu sprawia, że kawa staje się narkotykiem. I teraz uwaga, co można by było zrobić? No nasyp sobie do tej kawy szczypty soli. Wiem, brzmi dziwnie i, i ilekroć mi się zdarzało uchwycić miny osób, z którymi akurat byłem na przysłowiowej kawie w kawiarni i poprosiłem o solniczkę. Sód łagodzi reakcję adrenalną. Poza tym, zauważ, no kawa z solą wygląda stylowo, przynajmniej się wyróżniasz. Kawa z solą to jest taki test prawdziwego biohackera. No i na koniec. Jeśli mimo wszystko czujesz się źle na tym tak zwanym, nazwijmy to, czystym keto, jeżeli jakość produktów jest dopięta na ostatni guzik, jeżeli sen jest jak najbardziej na miejscu, jeżeli jesteś dobrze nawodniony, jeżeli oddychasz prawidłowo, jeżeli twój układ nerwowy jest w równowadze i keto nie działa, czujesz się słabo, bez energii, jakby razem z węglowodanami uciekła cała twoja siła psychofizyczna, mentalna, duchowa, to wiesz co? To też jest komunikat. Jeśli dieta, która miała dawać ci moc, <laughs> odbiera ci radość i klarowność, to znak, że potrzebujesz innej wersji równowagi organizmu. Keto to tylko narzędzie, a nie religia, nie sekta. Jakie diety możesz zastosować? Zauważ protokoły żywieniowe, które dają Ci możliwość, uwaga, trzymania insuliny na smyczy, które dają Ci możliwość odżywienia organizmu, które utrzymują ekozanoidy, czyli te hormonalne, ci hormonalni dyrygenci zapalenia są również na smyczy i w ciągłej kontroli. Zauważ, możemy stosować metabolic Flex Diet, czyli nazwijmy to, jest to dieta keto z okresowym powrotem jakiejś tam ilości węglowodanów. Mamy dietę The Zone Diet Barry'ego Searsa, bardzo rzeczowa dieta dla harmonii um, organizmu i właśnie kontroli insuliny i ekozanoidów. Mamy e, dietę C L C, C L C, czyli Cyclic e, Low Carb. Węgle stosujesz na przykład w dni treningowe. E, oczywiście jest dieta typu Fortnight, e, znaleziona i stworzona przez osobę, której nazwiska już nie pamiętam, mam te wszystkie e-booki gdzieś, e, gdzie jest to szczególnie przydatne dla kobiet i zgodne z rytmem miesiączkowania. Mamy jeszcze Tactical Carb Approach, czyli tutaj jest to nic innego jak targetowane keto i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te narzędzia pozwolą Ci, jeżeli oczywiście będą dobrze zastosowane, na trzymanie insuliny, na uwięzi, na kontrolę ekozanoidów, na odżywienie organizmu i przywrócenie organizmu do stanu równowagi. Dieta nie ma być obozem przetrwania. To sztuka zarządzania energią psychofizyczną. I to troszeczkę, mam nadzieję, zmieni Twój sposób patrzenia. Ciało oczywiście może być laboratorium, e, tak jak to robiłem przez wiele, wiele lat, od przeszło już dwudziestu lat, testując różne rzeczy na organizmie, ale staram się nie popadać w skrajności i dobierać, modyfikować, zmieniać. I traktując mój organizm jako niesłychanie doskonały system komunikacji. Każdy objaw to nie błąd, tylko wiadomość. Hej, musimy zrobić update. Jeśli nauczysz się słuchać swojego organizmu, przestaniesz być ofiarą kolejnej diety, staniesz się jej architektem. Nie trzymaj się kluczowo, nie wiem, ketozy, odpowiedniego, e, e, odpowiedniej wysokości ciał ketonowych, bo zauważ, w bardzo wielu przypadkach osób, z którymi pracowałem przez wiele lat, to się nie sprawdzało, szczególnie jeżeli czujesz, że ketoza cię wysusza w sensie, optymal-, w sensie braku optymalizacji sił psychofizycznych. Naucz się przełączać paliwo jak kierowca wyścigowy, który zna dobrze swój bolid. Prawdziwy biohacking to nie eliminacja, tylko świadome zarządzanie swoją biochemią, swoją psychiką i, uwaga, swoją fizjologią, biochemią, psychiką i fizjologią. Bazuj na tym trójkącie, dlatego właśnie mówiąc o biohackingu, tak bardzo mocno odnoszę się do aspektu, który jest mi bardzo bliski, czyli psychologia, i do aspektu, który jest mi bardzo bliski, czyli fizjologia, i do aspektu, który jest mi bardzo bliski, czyli biochemia. Keto to nie brak węgli, to obecność świadomości, której z całego serca Ci życzę. Serdecznie pozdrawiam. Najlepszego. Aha, pamiętaj, jeżeli oczywiście coś Cię w szczególności zainteresowało, pamiętaj, jest coś takiego jak komentarz, subskrybuj, naciśnij dzwoneczek i niedługo robimy pierwszego live'a w postaci sesji Q and A. Jeżeli też tego chcesz, daj mi znać w komentarzu. Oczywiście wszystko, co robię, robię właśnie dla Ciebie. Serdecznie pozdrawiam. Najlepszego. Trzymaj się, cześć.